Siemanko, ja jestem Nolik sześćdziesiąt pięć i witam was w trzecim odcinku serii Minecraft Command Block. Przedstawię wam komendę title. Yy, zobaczycie. Ja by, co wy chyba wiecie, no ten serwer ja ściągnąłem. Oczywiście zostawcie suba i lajka. Jeżeli chcecie wy tą mapę, no to zostawcie e, ponad trzydzieści łapek w górę, no to dam link do tego mapki. Dobra. Sama komenda. No, że wyskakuje wam wielki napis na ekranie. Jak to jest zrobione, no to... Jaka jest do tego komenda? O. Dobra, no to ja wam mm, pokażę. Najpierw przywołamy command block, czy więc give małpa p mine, mine, Minecraft command block. Trzeba stworzyć command block. O, jest. E, stawiamy my w, tam, w tym miejscu, gdzie my chcemy. Ja na przykład tutaj postawię, wpisujemy komendę. Ta, tą komendę, co teraz daję, no to mhm. Właśnie macie tutaj komendę title. Co wiem, no to ta komenda działa no, na Minecraft jeden kropka osiem. Tutaj wpisujecie tekst, dwukropek, e, jeszcze ten, jak się to nazywa, nie wiem. Wpisujemy tutaj na przykład, nie wiem, na przykład sub, na przykład sub. O, zamykacie ten, że cudzysłowem dajecie przecinek, color, kolor, dwukropek i dam tutaj na przykład blue. Zamia- zamykamy ten nawias. E, dostajemy coś tam, o tyk. I macie już ten niebieski napis. Też można napisać subtitle, tylko widzę, że za bardzo nie do końca nie wiem, o co chodzi, ale nie ważne. Właśnie od, o, że pod spodu, a sub title, no to daje też raczej, co widzieliście, że dwa razy to. Tylko że zaraz. Done. V. Tyk. I tyk. Pyk. Może tak? Nie wiem.
Aha, tutaj jest sub. Dobra. Jak takie coś daje. Tutaj nie... A co? Ciekaw jestem, co będzie, jeśli tutaj zmienimy kolor na przykład na red. Na czerwony. To będzie czerwony. Więc ja już się z wami żegnam. Taka komenda ciekawa. I, i tyle. No to zostawcie suba i lajka. Też i napiszcie w komentarzu, czy wam się to podoba. Jeżeli nabierzecie trzydzieści łapek w górę, no to mapka leci do was. Dam linka. Też jeszcze w opisie dam kolory, jakie można tam dawać. Ja się z wami żegnam. Do kolejnego odcinka.